Dzień dobry za słowem. W czwartek, 28 listopada, kolejny dzień, dzień powszedni tego, tego tygodnia, bez żadnych wspomnień. Dzień też takiego skupienia się na, na przygotowaniu już do, do końca roku liturgicznego. Już wkrótce Adwent i nasze rekolekcje adwentowe poprowadzą je dla nas Iga i Konrad Grzybowscy. Rekolekcje adresowane do małżeństw, do rodzin. Przez cały pierwszy tydzień Adwentu na naszym kanale YouTube'owym, na naszym portalu te rekolekcje będą się... Działy, zapraszamy Was serdecznie do udziału. Przechodzimy do dzisiejszego słowa. Posłuchajmy. Z Ewangelii, według Świętego Łukasza, Jezus powiedział do swoich uczniów: Skoro ujrzycie Jeruzalem otoczone przez wojska, wtedy wiedzcie, że jego spustoszenie jest bliskie. Wtedy ci, którzy będą w Judei, niech uciekają w góry. Ci, którzy są w mieście, niech z niego uchodzą, a ci, co po wsiach, niech do niego nie wchodzą. Będzie to bowiem czas pomsty, aby spełniło się wszystko, co jest napisane. Biada brzemiennym i karmiącym w owe dni. Nastanie bowiem wielki ucisk na ziemi i gniew na ten naród. Jedni polegną od miecza, a drugich zapędzą w niewolę między wszystkie narody, a Jeruzalem będzie deptane przez pogan, aż czasy pogan się wypełnią. Będą znaki na słońcu, księżycu i gwiazdach, a na ziemi trwoga narodów bezradnych wobec huku morza i jego nawałnicy. Ludzie mdleć będą ze strachu w oczekiwaniu wydarzeń zagrażających ziemi, albowiem moce niebios zostaną wstrząśnięte. Wtedy ujrzą syna człowieczego nadchodzącego w obłoku z mocą i wielką chwałą. A gdy się to dziać zacznie, nabierzcie ducha i podnieście głowy, ponieważ zbliża się wasze odkupienie. Obraz, który nam towarzyszy w dzisiejszej Ewangelii, to obraz y, uczniów, którzy uciekają w góry ze zrujnowanego miasta. Myślę, że to jest obraz, który nam bardzo pomaga, bo jeżeli widzimy ruinę swoich planów, czy zamierzeń, czy marzeń, y, ruinę swojego życia, to zawsze można uciec w góry, bliżej Boga, uciec ku niebu. Pomódlmy się. Także wpisując w komentarze pod tym filmem intencje, które nam towarzyszą: Panie Jezu Chryste, Ty zapowiedziałeś katastrofę Jerozolimy, tak jak zapowiedziałeś katastrofę mojego życia, w, w, mówiąc na ten dom przyszły potoki i trzęsienia ziemi. Proszę Cię, zaprowadź mnie na świętą górę Tabor. Gdzie spotkam Ciebie i Twojego Ojca. Ty, Panie Jezu Chryste, żyjesz i królujesz na wieki wieków. Dziękuję Wam za wpisywanie do komentarzy intencji, na które odpowiadamy Słowem Bożym, dedykowanymi fragmentami Słowa Bożego, do tych intencji, do dedykowanymi Wam. To cenne, ważne i dla nas też jako redakcji piękne świadectwo Waszej wiary, też waszego, Waszej takiej relacji z. Tą inicjatywą, jaką jest Budzik Siewcy. Dziękujemy za to i zapraszamy do dzielenia się swoimi intencjami. Do usłyszenia.